Cześć, dzisiaj jesteśmy w szczególnych okolicznościach przyrody. Teraz znajduję się w lesie, bo będę opowiadał o leśnej whisky. Jest to whisky z jednej z moich ulubionych destylarni, Ben Nevis. Natomiast edycja jest butelkowana przez Signatory Vintage dla pewnego sklepu internetowego. A whisky wygląda tak, jest to edycja Spirits of the Forest. Ben Nevis Spirits of the Forest od Signatory Vintage, butelkowana dla sklepu internetowego whic.de. Pisze się to tak. Jest to sklep, który od 2012 roku jest już na rynku i sprzedaje, handluje whisky, ale też jest selekcjonerem, więc też wybiera whisky do selekcji i pod własnym brandem je sprzedaje. Tak też jest tutaj. Najpierw nalejemy, a później sobie opowiemy, co tu też ciekawego w tym kieliszku się znajduje. Najpierw przyjrzyjmy się, jak wygląda kolor tej whisky. Jest to whisky z beczki po Porto. Najprawdopodobniej nie pierwszego napełnienia, bo też kolor na to nie wskazuje, ale to jest ośmioletnia, młoda whisky. I cóż dowiadujemy się z etykiety? Żeby to zrobić, trzeba przywdziać okulary i dowiadujemy się takich rzeczy. Leżakowana 8 lat, beczka Port Pipe 235, numer beczki, destylowana w 2014, butelkowana w 2023, niefiltrowana na zimno, naturalny kolor. Jest to butelka, jedna z 811 butelek. Beczki Port Pipe to są wielkie beczki, 650 litrów najczęściej mają, więc butelki 0,7 to nie dziwne, że aż tak dużo ich powstało. Natomiast dowiadujemy się również, że to jest butelka z serii Spirits of the Forest, dziewiąta z 13 odsłon. Jeśli chodzi o tą serię tych 13 butelek, to była tam Staoisha, była tam Caol Ila, była tam Dailuaine i teraz tak, mógłbym udawać, że pamiętam, ale nie będę tego robił. Nowak ma tu przygotowaną karteczkę, więc przeczyta. Staoisha, Mortlach, Ben Nevis, Edradour, Linkwood, Knockando, Benrinnes, Ardmore, Secret Orkney, więc nie wiadomo z jakiej destylarni, ale prawdopodobnie skoro Orkney to będzie albo Highland Park, albo Scapa, choć większość pewnie przyzna, że to na pewno Highland Park, Old Pulteney, Caol Ila, Teaninich i Dailuaine.
Jeśli chodzi o samego bottlera Signatory Vintage, chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, a jeśli trzeba, to króciutko tylko wspomnę. Jest to ogromny gracz na rynku, jeśli chodzi o niezależnych bottlerów. Firma założona w 1988 roku, natomiast może nie jest to aż tak dawno, bo najstarsze firmy butelkujące to na przykład Cadenheads, która została założona w 1842 roku, czy też Gordon MacPhail w 1895. No to są naprawdę już <laughs> gracze, którzy są na rynku od dawna, ale jeśli chodzi o to, jak ten bottler jest popularny, no to można wymienić właśnie za Cadenheads, za Gordon MacPhail i Douglas Laing. Na czwartym miejscu pojawia się Signatory Vintage Bottler, którego bardzo lubię, zwłaszcza za tą świetną serię Single Cask Collection. Mam też kilka butelek, też będę chciał opowiedzieć o nich przed kamerą, ale dzisiaj zajmijmy się tą oto edycją. Czuć wpływ beczki po Porto, pojawiają się od razu goździki, pojawia się anyż i marcepan. Prażone pestki, ziarenka orzeszków pini, prażone orzeszki pini, orzechy pekan w karmelu, suszone śliwki, rodzynki. Jest słodko, jest przyjemnie. Porto to portugalskie wino wzmacniane, bardzo słodkie najczęściej. Ta słodycz tutaj jest ewidentna, więc wino oddało tą słodycz beczce, beczka przekazała ją później whisky i my to czujemy w kieliszku. Bardzo ładnie mi to pachnie, podoba mi się ten zapach. Ale czuć też DNA Ben Nevisa, czuć ten wosk, czuć ten miód. Miód bardzo przyjemnie tutaj gra z tymi karmelowymi, z tymi takimi właśnie anyżowymi nutami. Nie wiem, czy już wspominałem, ale ta butelka, ta whisky jest butelkowana w 47%. Dobrze to zagrało, mimo że to tylko 8 lat, ale alkohol jest nieźle ukryty, przynajmniej w aromacie. Zobaczmy, co w smaku. Na pierwszy rzut oka, czyli języka, tutaj mamy jakby kopiuj wklej wrażeń aromatycznych do wrażeń smakowych. Bardzo podobnie, ale pojawia się też troszeczkę takich, pojawia się dużo suszonego daktyla, pojawiają się rodzynki, dużo jest tego karmelu, jest dużo takiego sosu karmelowego do lodów lub gofrów. Takie coś tutaj też się pojawia. Cukier puder.
Cukier puder w zapachu, nie w smaku. Bardzo przyjemny notabene aromat. Często o tym piszę na blogu, aczkolwiek rzadko widzę, żeby ktoś to robił. Aromat cukru pudru. Wąchaliście kiedyś cukier puder? To jest piękny zapach, niedoceniany. Może nie każdy to odkrył. Zwykły cukier nie pachnie, no ale cukier puder to jest po prostu mistrzostwo świata i okolic. Bardzo lubię ten aromat. W smaku jak cukier puder, no co to tam ciekawego. Ale tu jest w aromacie i to dobrze. Whisky jest słodka, whisky jest przyjemna, jest czuć trochę tego drewna, czuć wpływ beczki. Nie jest to whisky przebeczkowana, bardzo ładnie poukładana. Podoba mi się to, że pomimo młodego wieku i nie tak niskiej objętości alkoholu, bo 47% to już jest dość ciekawie, to ten alkohol wcale nie przeszkadza. Ten alkohol nie drapie, nie denerwuje, jest fajnie poukładany. Jest dobrze. Smakuje mi i w zasadzie udany Ben Nevis, udana młoda edycja z ciekawej beczki, butelkowana przez świetnego bottlera. Na Whiskybase znajdziemy tą whisky pod numerem 238896 i 15 osób oceniło ją na 87 punktów, więc naprawdę bardzo wysoko. Natomiast to, co mi się nie podoba w tej whisky, to może nie sam fakt tego, co znajduje się w środku, ale cała otoczka wokół tej whisky zbudowana. Kiedy na whic.de dodałem do koszyka tą pozycję, to w opisie było wyraźnie zaznaczone, że jest to cask strength, czyli że jest to whisky w mocy beczki. No, wydawało mi się to troszkę dziwne, 47% jak na tak młodą whisky, no to mało prawdopodobne, żeby to była moc beczki, ale skoro tak napisał selekcjoner i jeszcze sklep, który tą whisky sprzedaje pod własnym brandem, to przyjąłem to za pewnik. Natomiast później przyjrzałem się pozostałym 12 edycjom i okazuje się, że wszystkie są butelkowane w 47%. Tym bardziej mało prawdopodobne wydaje mi się to, żeby to rzeczywiście była moc beczki. Nie jest to wykluczone, bo przecież na przykład 25-letni Ben Nevis od The Taste of Whisky ma 45% i jest to moc beczki. Ale to jest whisky 25-letnia, a nie 8 lat leżakowana. Jeszcze w takiej olbrzymiej beczce, że tych 811, tak? 811 butelek z tego wyszło. Tutaj mi coś nie gra. Być może się mylę, jeśli rzeczywiście jest to moc beczki, to chapeau bas, ja nic nie mówiłem i wtedy możecie to potraktować jako wpadkę z mojej strony. Jeśli macie wiedzę na ten temat, bardzo proszę o podzielenie się ze mną w komentarzach, co na ten temat myślicie. Natomiast jeśli chodzi o ten odcinek, to bardzo Wam dziękuję za cierpliwość i wyrozumiałość i zobaczymy się następnym razem, gdzie będę opowiadał o 12-letniej edycji z destylarni Bunnahabhain.
W jak pięknych okolicznościach przyrody ta destylarnia się znajduje. A tu mamy kieliszek tulipanowy, zwany kieliszkiem tulipanowym. Dżemem zaczął lekko fermentować tam i takie tam historie najlepszych whisky na świecie. No tak to wygląda. A teraz cicho, bo pewien znany YouTube'owy celebryta powie coś mądrego do kamery.